Witam Was, kochani, w niedzielę. E, jesteśmy przed, w okresie przedświątecznym. E, chciałam Wam pokazać, jak zrobić majonez. Majonez z przepisu mojej koleżanki Loni jest świetny, potwierdzony przez kilka osób, że jest cudowny. Także polecam. Przechodzimy do gotowania. No to co? Pierwsze, co musimy zrobić, to uszykować składniki. Mamy tutaj w składnikach jedno jajko, dwie kopiaste łyżeczki cukru, pół łyżeczki soli, szczyptę pieprzu, musztardę Lonia poleca Pegas, sok z jednej trzeciej cytryny i trzysta pięćdziesiąt do czterystu gram oleju. Bardzo prosty przepis, domowy, no i wychodzi taniej niż w sklepie i bez konserwantów. No to zaczynamy. No to odmierzamy to, co mamy do wrzucenia, czyli mamy jajeczko, dwie łyżeczki cukru, yy, pół łyżeczki soli, szczypta pieprzu. Żeby było smaczne, to trzeba popieprzyć. pięćdziesiąt gram musztardy. No to sobie paluszkiem od prawej do lewej włączamy wagę. I pięćdziesiąt gram naszej musztardy. Dobra. Zamykamy. Jedna trzecia soku z jednej cytryny i jedna trzecia soku z jednej, nie, jed, nie jedna trzecia. Sok z cytryny jednej trzeciej. O, tak. No to ja to wleję łyżką. Mniej więcej. Myślę, że to będzie tak. I teraz zakładam motylek. Mam nadzieję, że klienci moi to akurat na pewno pamiętają, bo się do tego bardzo mocno przyczyniam, żeby sobie nie miksowali motylków. Do czwórki obrotów, tak? Zakładam motylek, zamykam i ustawiam sobie obroty cztery. Dobra. Fajnie nam się uciera. Zajrzymy. Dzieje się magia. Ale włączymy sobie wagę. Bo Loni przepis mówi trzysta pięćdziesiąt do czterystu gram ma-, y, oliwy. Po troszeczku.
Zamykamy wagę, ale jeszcze chwilę damy mu się pomieszać. Wygląda imponująco. Myślę, że to starczy. U mnie to było około trzech minut. Spójrzcie.
Mamy piękny majonez. Jaki w smaku? Powiem Wam, że naprawdę lepszego nie jadłam. Lonia, przepis, rewelacja. Polecam Wam, kochani, zróbcie swój majonez do sałatek i jajek na święta. Nie kupujcie w sklepie. Naprawdę jest bardzo dobry. Zobaczcie, konsystencję ma dosyć gęstą. Polecam Wam naprawdę. Po to macie Thermomixy, żeby oszczędzać. Majonez w sklepie? Kupa forsy. Tutaj jajko, trochę cytryny, soli, pieprzu, olej i musztarda. Dobra musztarda. Rewelacja, polecam Wam.